Cześć, witajcie, tu nickk888 i witam serdecznie wszystkim na następnym odcinku z jak... Nie, nie z jak, <laughs> ale z Half-Life 2. Tak, jesteśmy teraz tutaj w jakimś tunelu. W poprzednim odcinku, no, jechaliśmy, musieliśmy dalej uciekać przez most. Tak, przez most. I po prostu jedziemy teraz, tak? W kółku jedziemy teraz. Nasza misja polega na tym, aby dotrzeć do więzienia, gdyż dowiedzieliśmy się, że ojciec naszej nieże dziewczyny, Old Alex, tak, po prostu zabierali ojca od Alexa, tak, do więzienia. I teraz muszę po prostu uratować tego ojca. Jak tu przejdę jakoś. Więc wiecie co, ja to zrobię inaczej. Wyjdę stąd. Wezmę tu jakąś. Bo właściwie to... Ale spokojnie. O, nie te, nie te, nie te. Jak ja ich nienawidzę. Skaczą, kurde. A, dam radę, czemu nie? O, nie, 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 tylko nie skocz, nie skocz, nie skocz, nie skocz. Będzie źle. Najlepiej co mogę zrobić tutaj teraz z moim grafikanem. Po prostu zrobić tak miejsce, tak, najlepiej. O, może przejadę, może nie, zobaczymy. Powinienem. Trochę ciasno, ale chyba wyjadę. Ciasno i... No i dobra. Udało się. Jedziemy dalej. Brum, brum. O, światło, ała. To gdzie my jesteśmy teraz? Ale jasno. Fajnie to zrobili w Half-Life, że tak pięknie światło działa. Ten system światła. Half-Life działa na Source Engine, na silniku Source, czyli no bardzo dobry silnik, tak? Woda też jest bardzo piękna. I nie laguje w ogóle, więc bardzo fajnie. Jest stabilny i tak dalej. Zobaczymy, co w tym domku, bo chciałbym teraz ogólnie, jak nagrywam jakiś let's play, po domkach chodzić, tak? Nie tylko tutaj nawalać na jakieś te potwory. Po prostu pochodzić po domach, tak? Zobaczyć co, gdzie co jest i tak dalej. Więc to by się opłacało, tak? To było bardzo mądre. To nieważne, może gdzieś znajdziemy jakąś apteczkę. Kurde, ja już tak jak w tym... Jak Left 4 Dead, <laughs> prawie wszystkie myszy chciałem odpychać. O, HP, dobre, dobra rzecz, dobra rzecz, dobra rzecz. Może na górze coś znajdziemy?
Halo? Wolne? Wolne jest, okej. Nie ma nic. Może jakaś apteczka? O, idealne. O nie, nie one, nie one! Jak nienawidzę, nie? Taki gotowe. Nara. O! Kusza? Tak, to kusza. Ale mam full, nie? Tak, mam full. Dobra. Mniejsza o to. Zabieram parę fajnych rzeczy. I dobrze jest. Dobra, idziemy dalej. Skąd? Chyba nie, idę stąd. Ignoruję ich, ignoruję ich. Ja idę po prostu dalej. Och. Biegnij, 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 biegnij. Jedziemy. Nara. Bardzo mądre. Okej. Zabrałem to, co chciałem. Teraz nos mnie swędzi. Ojojoj. Dobra. No to będzie trochę spokojna część tego let's playa. Po prostu tutaj trzeba tylko pojechać trochę. I trochę tutaj powalczyć, czemu nie? Po to to jest. A, chcieliście tak mnie blokować, chcieliście. Nie dacie radę. Właściwie to mogłem tam pójść w domkach, ach, nieważne. Nie interesuje mnie to. Znaczy chciałbym, ale damy nieważne. Już koniec. Turbo! What the fuck? Wow! O, wow, wow, wow. Oj, muszę tu uważać, jak ja jadę. Muszę uważać. Do wody też nie mogę wpaść, bo to się źle skończy. Gdzie tu jestem teraz? Jak to teraz przejdę? Przejadę? Tutaj może. No jedź! Tylko nie do wody! Ouch! Au, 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 au. O, słyszę znowu, jak tutaj leci jakiś... Tam. Nie wiem, czy oni mnie zaraz zaatakują. Więc lepiej do domu pójdę. A co my tu mamy? Jakiś prąd tu jest, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakują, że mnie zostawią. Zapiszę od razu. Halo? No chodźcie tutaj, no chodźcie, chodźcie. O nie. Wypuścili ich. To niedobrze. Halo? No chodźcie, kurde, ja się was nie boję. Spaduwać. No, kurde. Shotguna trzeba trochę na... Nie? Trochę nawalczyć. Bo ignoruję ich, potrzebuję teraz akumulatory, jak dobrze pamiętam. Akumulatory znajdę tutaj, mamy pierwszy.
Więc pasuje, pasuje. Nie mogę tak przerzucić. No. Padaj. Pierwszy akumulator. Tutaj go wsadzę. Tam gdzie trzeba. Dobra, drugi akumulator, dobrze pamiętam kiedyś. Tak, jasne. Z nimi już nie... No oni są nieśmiertelni, tak? Jedynie możecie zrobić to takie coś i do wody wywalić, tak? Powinno załatwić sprawę, bo w wodzie po prostu eksplodują, tak? Tak, muszę drugi akumulator znaleźć. A gdzie go znajdę, nie jestem pewny teraz. Ten drugi akumulator... Nie, tam na górze był, właśnie. Tam jest. Jeżeli trafię, heh. I musiałem tam coś rzucić. Koło? Nie, to. Ech, mój cel znowu. Albo sobie takie coś po prostu. Pyk. O, leci. Mam. Mam, mam, mam. To dam teraz tutaj. Pyk. No, to załatwi sprawę. Och. Gdzie on jest? Tam. No chodź. Chodź, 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 chodź. Nara. Poradź sobie. To ja też sobie pojadę. Nara. No, jak mówiłem, jest to część, która troszeczkę nudniejsza, bo tylko się jeździ tam i tam i tu i tam. Raz się tam jest, raz się tu jest. Ale jak to idziemy, to będzie super. No. Wczytywanie. Okej. Znowu światło widzę. Zawsze iść do światła. Znaczy nie zawsze iść. Nie należy zawsze iść do światła. <laughs> Czasami też trzeba iść do ciemności, tak? <laughs> Okej. Jakieś miasto, coś tam.
You made it!
No. No udało mi się, udało.
Shattered. They're looking for your car. Get your car in the garage.
No dobra. Serum, fajne. Dobra, hello.
Okay, Doc. You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside, but no one's going anywhere until we fight off this attack. Having you here to fight alongside us is going to make a big difference for morale. Oh, crap. Here come the dropships!
Okej. No to nawalczymy, tak? Mam tutaj swoje RPG, więc tak, jak dobrze pamiętam, trzeba iść to troszeczkę popatrzeć, może tutaj coś się znajdzie ciekawego. Tak samo jak tutaj to, o, to jest bardzo fajne. Amunicja zawsze dobra. Słyszę, jak nadlatują. To troszeczkę źle.
Dobra. Więc ja zawsze... Idźcie najlepiej zawsze tutaj no tutaj, tak? Do środka najlepiej. Zejdźcie sobie na dół, bo tam jest dużo amunicji, jak najszybciej zejdźcie na dół. I później z góry nawalać, tak? Jeżeli jesteście dobrze jako snajpa, to użyjcie kuszy. Ja tak zawsze robię. A później to przylecą te samoloty, znaczy te helikoptery, które tak atakują, tak? To tych należy potem nawalać z tego, z bazuki, tak? O, dobra rzecz, dobra rzecz. Amunicji zawsze dobra. Jak widać, tutaj jest amunicja, jak i na Rocket Launcher, czyli na bazukę RPG. Więc tak. No, dzieje się. Robimy tak, bams. Trzeba uważać, bo to za chwilę wejdą mi. To jest troszeczkę trzeba uważać. Bo ja będę musiał teraz uważać, bo tu wchodzą. Po prostu atakujcie, tak? I gotowe, tak? Tak. Więc wejdę sobie teraz na górę. Powinni mi tutaj nie wejść tak szybko. Albo zrobimy to inaczej. Tak, to się zrobi gotowe, tak? Bams. I w tego dropshipa. Bum. Dobra, dalej, dalej, dalej. Trzeba uważać, żeby tu nie weszli mi. Ale póki tu ochronię, to powinno być ok. Tam leci ktoś. O, tu idzie, tu idzie, tu idzie. Allo. Ale poleciał. Drugi. Też poleciał, dobra. Jeszcze ktoś. Ten co atakuje? Czy to jest dropship? Wolę nie zaryzykować. Wezmę sobie bazyczkę. O, muszę jednak tu wysiąść ich. Okej. Bam! Szybko! Polecieli. Cyp. O, kończy mi się bazuka, dobra. Ma jeszcze tego. A, nie trafiłem. No stójżeż. Piękne. Grr. No jaki... Patrzcie, nie wiem celować, no. Mam cel jak jakaś szmaciana szmata. Chyba nim jestem. <laughs> <laughs> Wchodzisz tu? Złe. O-o. Słyszę, jak tu wchodzą. Słyszę, jak tu wchodzą. Tak, są tu w środku. No przyjdźcie, chodźcie. No, chyba słyszę, jak tutaj są te. Kurde, gdzie wy idziecie? Spokojnie. No wejdź tu. Czekam na was, kochani. O. Ile ma HP? Jeszcze ktoś chce? Za darmo daję. Kurde. Dajcie spokój. O fuck! To było głupie. Dobra, siedzi, siedzi, siedzi. O, dobra, jest helikopter, który atakuje. To niedobrze, to niedobrze, to niedobrze. La la la. Okej. Więc tak, mój trik zawsze do góry i potem w dół, tak? To potem on nie może tak szybko zaatakować. W górę, dół. A czasami się to udaje. Żeby tak od tyłu, tak go wziąć. O, nie mam amunicji, amunicji nie mam, amunicji nie mam! Wow, wow, wow. Okej. Się rozgadam znowu, ale o to chodzi. A ty kurde, o ty kurde. Tak zaraz giniesz. Kurde, dobry jest. Dobra Marcela. A ja mam lepszego. <laughs> Tak myślę przynajmniej. Kto, ja? Ja nie potrzebuję, to mam. No, gdzie jesteś? Tam. Do góry i w dół. Trochę silny jest, trochę w... No, PM spadnął. Bam! Piękne. No, szybko go zniszczyłem. Szybciej niż myślałem, naprawdę, serio. O, jakaś szafeczka jest. Ale nie otworzy ją. No dobry, niedobry.
This way, Dr. Freeman. We'll take the cliff path before another gunship finds us.
No to jedziesz, idziesz, idziesz. Jak tam mój arsenał? No, tutaj <laughs> tylko jeden hit trafiłem tym. Tą snajpą. Tą kuszą. Ja nie wiem, ja to tej kuszy zawsze mówię snajpa, bo działa jak snajpa podobnie. Okej. Szczelbę mam dobra. Ważne, że mam szczelbę.
Over there. And watch yourself.
Szczelbę i karabinę.